Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem e, angielskie piwo e, e, z browaru Northern Monk. Jest to Twist Edition e, Death Star e, Episode trzy. E, Dulce de Leche Imperial Stout dziesięć i pół procent alkoholu. Ale co to jest to Dulce de, de Leche? No, hiszpańska nazwa <clears throat> naszego kajmaka. No, każdy chyba wie, e, jak można zrobić skarmelizowane mleko w puszce, prawda? Bierze się słodzone, skondensowane mleko w puszce, wkłada do garnczka z wodą, gotuje przez trzy cztery godziny i wtedy wyjmujemy piękny taki em, kremowy tofik, tak naprawdę skarmelizowane mleko. I ten Imperial Stout jest o tym smaku. Em, to dużo tu nie piszą. Em, w składnikach jest woda, słód jęczmienny, owies, laktoza, e, dulce de leche flavoring, czyli mamy aromat, chmiele i drożdże, ale już się napisali jakie. E, czekoladowy, karmelowy i słodki. Tak tu napisali. Ok, przejdźmy do piwa. Jak widzicie, bardzo ciemnobrązowe, nieprzejrzyste, z niewielką e, jasnobrązową e, pianą, drobną pęcherzykową. E, no teraz została już tylko obwódka, ale ona zbytnia, zbyt duża się nie tworzyła i tak. <clears throat> Słodki, karmelowy, mleczny aromat. Kajmaka. Aromat jest w porządku, naprawdę. Trochę kawy, trochę czekolady. Razem wszystko ładnie się komponuje. E, dobrze, no to mm, spróbujmy. Wasze zdrowie. E, nie jest za słodko. To już jest na plusie. Oczywiście jest spora słodycz, ale piwo nie jest zbyt ciężkie, nie jest kleiste. E, jest w porządku. E, sporo paloności, e, kawa, ciemna czekolada, trochę kwaskowych elementów. No i oczywiście mamy ten karmelowy krem.
E, fajnie czuć laktozę. Alkohol jest ładnie ukryty, chociaż jest ładne rozgrywanie w przełyku. E, ale tylko tyle. E, wiecie co? To jest... Piwo jest jednocześnie orzeźwiające i relaksacyjne. Bardzo fajnie się pije, nie jest za ciężkie, nie jest za słodkie, ma kwaskowe elementy, palone, em, czekoladowe, kawowe. Powiedzmy, że to jest taka, takie imperialne cappuccino, trochę w smaku, trochę espresso. E, Dużo się tu dzieje, jest przyjemnie, no i rozgrzewająco, o, aż mi się ciepło zrobiło teraz. E, warto spróbować zdecydowanie. E, w Tesco jest dostępne chyba pięć funtów za puszkę, chociaż była chyba przecena ostatnio cztery dwadzieścia pięć czy jakoś. Nie jestem pewien. E, jeżeli mieszkacie e, w Wielkiej Brytanii, to może uda Wam się to piwo dostać. Bardzo przyjemne. Rzeczywiście fajny Imperial Stout. E, no, w smaku kajmaka. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, no przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No i oczywiście prześlijcie film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.